I witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play Tomb Raider Anniversary. Um, przed nami seria czasówek ze wszystkich poziomów, które ukończyliśmy w grze. Um, no i mam <laughs> nadzieję, że będzie szło sprawnie, płynnie e, i pomyślnie, ale oczywiście zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie w praniu. Na sam początek chciałabym przejść czasówkę z posiadłości Croftów. Zresztą, jak możecie zobaczyć, ona wyświetla się pierwsza na liście w powtarzaniu poziomu z jakiegoś powodu. Tak, próba czasowa ukończona nie, ale jesteśmy gotowi to zmienić. Oczywiście teraz będziemy mieli znacznie, znacznie <laughs> mniej czasu na ten poziom, ale też nie będziemy musieli zbierać artefaktów. No i oczywiście będę wiedziała, że muszę się spieszyć, więc e, będzie inaczej. E, mam nadzieję, że wszystko pójdzie ok. To nie jest jakiś skomplikowany poziom, e, poza tym, że jest trochę wracania się i długich korytarzów, które no, e, trochę czasu zajmują. No i jest labirynt, <laughs> troszeczkę się go boję, chociaż mam na niego jakiś tam pewien sposób, mam nadzieję, że się uda. No dobra, w takim razie zabieramy się do gry bez zbędnych przedłużeń. Poziom trudności, próba czasowa i stroje. Ja myślę, że skoro ostatnio nie wzięłam w posiadłości tego stroju, który jest do niej przeznaczony, no to na próbę czasową go sobie ubiorę. No i rozpoczynamy grę. Trzymajcie oczywiście kciuki. Zobaczymy, jak to będzie. Okej, tutaj jeszcze czas nie leci, ale jak pominę przerywnik, to zaczynamy bieg. Okej, w pierwszej kolejności yy, wezmę sobie tą skrzynię. Dobra. Okej, okej, okej. No. Tak, oczywiście na tych takich... Wow! Na tych takich przerywnikach, chciałam powiedzieć, yy, filmikowych, czas też leci. Niestety. I nie da się tego pominąć. W legendzie było o tyle lepiej, że, że czas wtedy nie leciał. A tutaj niestety tak jest. A w ogóle ja mam pistolety, bo dałam powtórz poziom, a powtórz poziom działa na takiej zasadzie, że chyba ze wszystkimi postępami przechodzimy poziomy. Już nie pamiętam jak, już nie pamiętam jak to wszystko działało, szczerze powiedziawszy.
I wonder where this goes.
Ale okej, dobra, teraz y, chwila koncentracji. Idziemy do biblioteki. Dobra. E, tak, idziemy do biblioteki po... Po co? Hmm. Właśnie, wiecie co? Ja się tak teraz zastanawiam, bo idziemy tam po pistolety, ale ja mam pistolety.
Chociaż nie, idziemy jeszcze po ten, po gnomon. Dobra, i tam i tak nie, nie mogę pójść przecież inaczej. Dobra, tak, bo te się drzwi zamykają, musimy otworzyć tajemnicze przejście i pójść do pokoju z nagrodami, żeby... Yy, żeby, żeby, żeby... Boże, czekajcie, bo się nie mogę w ogóle skupić. <laughs> Już zapomniałam, jak to jest. Um... Ale ja nie muszę tego brać, Boże, marnuję czas. Dobra, niechaj będzie, że je wzięłam.
Now all I need is something to shoot.
Przecież ja mam, mogłam po prostu tutaj pójść od razu i strzelić. Dobra, nieważne, przepraszam, że marnuję czas. Coś mówiłam i zapomniałam. Żeby dostać się po, tą, po ten gnomon zegara słonecznego, to musimy pójść do pokoju nagród, a nie pójdziemy przez drzwi, bo drzwi się z nami zamknęły. I też trzeba pamiętać, żeby wziąć wiadro, a nie pomijać go.
This could come in handy.
Lara, teraz mi takich rzeczy nie rób. Dobra. Odchodzi nam też cały ten motyw ze zbieraniem, wiecie, słoni, więc to zajmie trochę krócej, mam nadzieję. W sumie nawet nie popatrzyłam, ile mieliśmy czasu, ale chyba coś około dwudziestu minut, niecałe dwadzieścia minut. Dobra, skup się, skup się, skup się, kobieto. <laughs> Jezu, już zapomniałam, jak to jest nagrywać czasówki, powiem wam szczerze. Nie tęskniłam za tym uczuciem, też wam powiem szczerze.
This belongs down in the garden.
Lara...
What's it doing in here?
Mm, nie mogłam nią ruszać, jak mówiła. Dlaczego? To niesprawiedliwe. Tak, teraz ten fail, który zrobiłam, jak przechodziłam normalnie posiadłość, nie mam zamiaru popełniać go drugi raz.
That's better.
Tak, może przynajmniej wam udowodnię, że jestem w stanie y, przechodzić te poziomy y, płynnie, jeżeli wisi nade mną zegar. <laughs> Wiecie, o co chodzi. Jezu, czemu znowu przez chwilę nie mogłam ruszyć Larą? Chwila, teraz muszę się skupić. Mamy y, gnomon, musimy iść po kotwiczkę, bo jej nie mamy, tak. Jej definitywnie nie mamy, ale pistolety mamy. No i musimy przejść przez labirynt. No dobra, <laughs> zobaczymy, słuchajcie, jak to będzie. Mam nadzieję, że mi się uda, ale znalazłam w internecie um, sposób. Po prostu wpisałam sobie labyrinth map i mi wyskoczyło parę, e, parę sposobów na, na przejście labiryntu. Część tam z sekretami, ale też bez nich, jak po prostu się dostać do tego miejsca, gdzie jest rzeźba. Więc mam nadzieję, że, że damy radę. Dobra. To i teraz eleven to seven. Eleven, w tamtą stronę. <laughs> Ciach. Dobra. Tu.
No. Dobra, czasem mnie chce zaskoczyć i siódemka.
This just proves time never stands still.
Yeah. Dobra, to się teraz zrobiło i teraz ja się muszę skupić, słuchajcie. <laughs> Tak, musimy się dostać tutaj, to wiemy. To, to, widzicie, czas leci, to jest niesprawiedliwe. Nie powinno tak być, nie zgadzam się na to. Mm, I tego się nie da pominąć. Dobra, teraz do tej ściany. Muszę się trzymać tej ściany, cały czas tej ściany. Nie odklejać się od niej, chociażby nie wiem co. I powinnam dostać się tam, gdzie chcę. Dobra. O Jezus Maria, mam nadzieję, że robię dobrze. Dobra. Tędy, tędy, tędy. Już mam wrażenie, że się zgubiłam i przestałam się trzymać. Kuźwa, czekajcie. <laughs> Czekajcie, czekajcie, czekajcie. E, to ja jestem tu, przy tych trzech choinkach. Mm, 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 mm. E, muszę je minąć jakoś tędy. No nie, czekajcie. Nie, czekaj, czekajcie, bo ja coś robię nie tak. Co ja robię nie tak? Co ja robię nie tak? Mm, od tej rzeźby. Tam jest rzeźba taka. Muszę ją obejść. Tą rzeźbę. Tą rzeźbę muszę obejść. Moment. Jezu, ja po prostu nienawidzę tego. Słuchajcie, ja totalnie tracę orientację w takich miejscach. Nie dość, że mam jej strasznie mało. No i tu są... Czemu ja się kręcę w kółko? Nie powinnam się kręcić w kółko. Muszę odbić na prawo chyba. Na prawo i się trzymać tego dalej. Jezu. Wiecie co? Okej, idę dobrze. Idę dobrze, idę dobrze. Tak, tak, już widzę, już widzę. Już widzę mój cel. Uf, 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 uf. Ja, yeah. Dobra, udało się. Okej, e, pauzowałam całe szczęście, bo patrzyłam się na tą mapę. Wiem, że to strasznie lamerskie, więc może aż tyle czasu tutaj nie straciłam.
This should help getting into those hard-to-reach places. This should make for a shorter return trip.
Ale no, ale to się na pewno dało zrobić szybciej, a ja się wciąż musiałam gdzieś tam zgubić. <laughs> Dobra, całe szczęście, to jeżeli mi się uda przejść tą próbę czasową, może jeszcze nie będę, y, y, że tak powiem, uprzedzać faktów, ale jeżeli mi się uda, no to to był ostatni raz, <laughs> kiedy musiałam przechodzić przez ten labirynt, bo w najbliższym czasie raczej nie będę jeszcze raz grać w Anniversary. No i on jest tylko w posiadłości, więc całe szczęście. Jezu, naprawdę nienawidzę takich miejsc, bo ja się zawsze gubię w grach, które mają gdzieś tam więcej możliwości dróg i strasznie tego nie lubię. Dobra, teraz tak, teraz gdzie? Teraz tutaj, na salę gimnastyczną.
Yy, po klucz francuski. Ruchy, kobieto, ruchy. Nie mamy czasu na takie rzeczy. Mam nadzieję, że tam bugi nie będą mnie spowalniać. Oby. Bo jeżeli tak, to będzie ciężko. Yy, dobra, zaczynamy od jedynki oczywiście. Siup. Siup do tyłu. Siup. I ja, czekajcie, czekajcie, bo ja nie chcę tu spaść. Trochę czasu zmarnuję, ale może się uda. Okej, udało się, super. Mimo tego, że Lara była krzywo ustawiona, ale to nic, ale to nic. Dobra. Guzik, to jest najważniejsze. Apteczki, nie, raczej nie będę zabierać apteczki, bo to, to się nie przyda. Dobra. Albo się przyda. Dobra, jest po drodze. Przepraszam. <laughs> Ja jestem po prostu um, e, za słaba. Mam za słabą wolę. Nie mogę opuszczać apteczek. Dobra, teraz idziemy po drugą, drugi guzik, żeby sobie drążek przekręcić, który nas do tego klucza doprowadzi, więc jeszcze nie idziemy tutaj, tylko niżej. Dobra, mam jedenaście minut. To jest chyba dobry czas. Dobra, mam, nie, mam trochę więcej niż jedenaście minut, ale będę sobie mówić, że mam mniej, żeby się bardziej <laughs> stresować. Tak, to ma sens. Mm-hmm. Jeszcze ta spokojna muzyczka, która tu teraz w ogóle nie pasuje, ale nieważne. Dobra, kolejny guzik, kolejny guzik, kobieto, naciskaj. Okej, teraz, okej. I tutaj leci czas. Ten drążek wcale nie przesuwa się szybciej, dlatego że przechodzę czasówkę, więc to jest troszeczkę nie fair. Dobra, nie chcę zabijać się tutaj, więc olejmy to jeszcze raz na pole numer trzy, ale tym razem już idziemy po nasz klucz. Więc dalej, Lara, wspinaj się. Nie mamy czasu. Nie mamy czasu na nic dzisiaj. Ach, powiem wam, że już się cała spociłam ze stresu. Ręce mi się zaczną niedługo ślizgać na padzie, <laughs> ale ja tak mam. Niestety. Okej, dobra. Okej. Teraz nie zrobić żadnego dziwnego błędu. Dobra. Jest. Zabieraj to.
I thought I'd lost this.
No widzisz, nie zgubiłaś. I idziemy teraz, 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 teraz. Idziemy gdzie? Możemy pójść na basen w sumie, bo wiem, że musimy iść do ogrodu po wodę, znaczy uruchomić wodę, wziąć wodę i się wrócić, bo inaczej nie zdobędziemy strzały, ale to potem możemy zrobić. A teraz możemy już zdobyć łuk, więc idziemy od razu na basen.
No w sumie basen mniej lubię. Tutaj jest bardziej, nie wiem, nie, nie przepadam. Jakoś chaotycznie tutaj wszystko jest. Dlatego już chcę mieć go z głowy, kiedy nie wisi nade mną jakaś strasznie mała ilość czasu. Dobra, to się z jakiegoś powodu nie chciało szybko zestrzelić. Mam nadzieję, że to nie znaczy, że będę miała z tym miejscem jakieś dziwne problemy. Nie chcę. Dobra, oby to było dobrze ustawione, ale nie mogę za dużo czasu spędzać teraz nad tym. Yy, pff, nie z tej strony. Boże, chciałam iść tą... Właśnie to zrobić. <laughs> Ale z jakiegoś powodu stwierdzić... Lara, to nie jest dobry moment na takie... Co jest? Ej, czemu ona nie chce tego zrobić? Bez kitu. Dobra, Jezu. Dlaczego zawsze musisz mieć, kobiety, takie problemy, kiedy... Kiedy nie ma na to czasu? To się zestrzeliło? Tak, dobra. Już powiem wam, że mam paranoję. Nie ma czasu, wspinaj się. Dobra, teraz tak, nie musimy otwierać tych bramek, więc to nam trochę zaoszczędzi czasu. Musimy tylko zestrzelić linki, na których wisi rzeźba. Nie rób tak, to mi nie pomoże. Dobra, mam dziewięć minut. Nie wiem, czy... Nie no, uda się, uda się, musi się udać. Nie mogę myśleć, że się nie uda, bo to tylko mnie spowolni.
I wish I hadn't had to do that.
Po tamtą apteczkę już nie będę szła, bo to będzie znaczyło, że muszę się wracać. Tak, oczywiście, że nie mogłaś tutaj się złapać, więc muszę wchodzić tutaj jeszcze raz, żeby pójść z innej strony. Dobra, ja się staram naprawdę tutaj skupić i nie popełniać żadnych dziwnych błędów. Ach, bo to nie są żarty, to jest próba czasu. A strasznie dawno temu przechodziłam y, czasówki y, do Aniwerka. Już bardzo, bardzo, bo jakoś... Dobra, teraz tędy. Bo nie przepadam za tym po prostu. Nie, nie lubię nic robić na czas, ale gdzieś tam wiem, że to jest jakaś część tej gry, nie? I po prostu wiem, że to się jakby liczy do stu procent gry, przez co ym, zawsze czuję się winna, jak nie zrobię tych czasówek. No. A jak robię już let's play, wiecie, na, na sto procent, no to teraz to się nie uda, bo jest za daleko to... Dobra, nieważne. Już nie wiem, po co ja to tak zrobiłam. Mogłam po prostu zrobić to po Bożemu. Nieważne, dobra. Myślałam, że tak będzie szybciej z jakiegoś powodu. Ale wcale tak nie było. Teraz traf. Już wolałam po tą chwilę tutaj yy, spędzić na poprawieniu się, <laughs> bo,
I suppose I'll have to order another statue.
bo Lara tutaj by się nie złapała rękami tego balkonu i musiałabym wszystko robić od nowa, więc wolałam poświęcić te dwie sekundy dłużej na poprawienie się.
Splendid.
Dobra. Teraz tak, teraz musimy mm, no iść do ogrodu i uruchomić wodę i wziąć wodę, ugasić ogień, wziąć strzałę. <laughs> Taki jest plan. Dobra, ruchy. Ruchy, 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 nie ma czasu. Znaczy ja sobie tak będę powtarzać, także nie przejmujcie się, nawet jeżeli wiecie, że mam jeszcze dużo czasu, to ja będę mówić, że nie, <laughs> dlatego, żeby się pospieszyć. Okej. No to jest najgorszy moment tej czasówki, bo musimy się bez sensu wracać, wiecie o co chodzi, a do ogrodu prowadzi taki mega długi korytarz. Jezu, jakby te drzwi nie mogły być po prostu bliżej. Ach, nie cierpię tego. Co gorzej będzie, jak przejdziemy już do tych normalnych czasówek, bo tam będą przeciwnicy, którzy wcale nie będą jakby uznawali tego, że przechodzimy czasówkę i że się spieszymy, <laughs> więc um, będzie problem z wrogami. Zobaczymy, jak sobie poradzę. Jeżeli chodzi o czasówkę, której się najbardziej... Aj, Lara, nie blokuj się. Której się najbardziej boję, to chyba jest... No to chyba te najdłuższe poziomy, yy, na przykład... Yy, na przykład, na przykład yy, Świątynia Franciszka, tak. Yy, Sanktuarium Skionu, o, na przykład. No i też yy, poziomy z bossami, bo tam jest... No, jakby... No na bossów schodzi dużo czasu. Czasem nie współpracują z nami.
Finally, I'll be able to take that hot shower.
Yy, także może być problemik. Na przykład strasznie nie lubię centaurów w Grecji. Yy, bo oni mają te tarcze i te tarcze się gdzieś tam bugują i to strasznie dziwne rzeczy się potem dzieją. Dlatego...
Lovely.
Ale masz to wiadro, bo ono tam wylądowało na podłodze przez chwilę. Dlatego mam nadzieję, że może pójdzie dobrze. No i w, san- w Sanktuarium Skionu jest strasznie dużo rzeczy do roboty. Tak samo w, w Grecji, nie? W świątyni Świętego Franciszka. Tam są te klucze do zbierania, coś tam. Jest takie to pomieszczenie trzeba wysokie, trzeba tam... Ach, do tych sal się podostawać, w ogóle nie spadać w dół. Także no, to nie jest takie proste. Czekajcie, myślę, bo ja idę w ogóle jakoś tak, nie zastanawiając się, gdzie idę. Bezmyślnie. Dobra, tak, zgasimy ogień i co? Gasimy ogień.
I do hope Winston will be able to start another fire tonight.
Yy, zabieramy to
Ah, yes.
i idziemy z powrotem do ogrodu, tak? Co za niespodzianka. Bo musimy sobie tą rzeźbę odpalić i zabrać cylinder muzyczny. Dobra, to ma się wszystko szansę udać. Nie, no myślę, że się uda.
Nie jest źle. Trochę za dużo czasu zmarnowałam w tym labiryncie. Trochę jestem za to zła na siebie. Ale okej, ale okej, ale okej. Nieważne. Damy radę. Będzie dobrze. Okej, idziemy do tej rzeźby. Całe szczęście nie trzeba drugi raz przechodzić przez labirynt. To było złe. Bardzo. Jakby tak było. Ale nie jest, więc okej. Dobra. Ciach. Mechanizm. Lara. Okej. Animacja się zbadżyła, ale y, zębatka wylądowała tam, gdzie powinna. Jeszcze strzała. Dobrze, że w ekwipunku czas nie leci, słuchajcie. Okej. I dźwignia. I to jest coś, czego się nie da pominąć, także. Okej, jest. No, szybciej. Nie mam czasu na takie rzeczy.
What a delightfully gruesome display.
Tak, to jest wszystko, Lara, bardzo delightful, ale my nie mamy czasu, więc zabieramy cylinder i idziemy otworzyć pokój muzyczny, co jest naszym głównym celem tego całego poziomu.
Now I'm getting somewhere.
No, ruchy. Tak wiem, że moja, y, mój komentarz jest bardzo ambitny y, w tym momencie, ale niestety tak mam, jak się spieszę. Mam nadzieję, że to z czasem się rozwinie i będę w stanie mówić coś bardziej ciekawego do was w czasie mm, czasówek, no bo jednak to już wiecie, jest jakby ponowne przechodzenie gry, ale y, nie jest takie długie jak przechodzenie normalnych poziomów, a jednak liczy się do stu procent gry i jako że zadeklarowałam się przejść Tomb Raider na sto procent na moim kanale, no to to jest y, jakoś integralna część tego i no muszę to zrobić, według mnie. Po prostu. <laughs> To, to jest sposób, w jaki chcę prowadzić mój kanał. A zresztą czasówki są tylko w Anniversary jeszcze. W Underworldzie ich nie ma, całe szczęście, bo nie, nie przepadam za tym. Ale skoro są, no to wiadomo. Trzeba.
Something's missing.
Tak, no i słuchajcie, z całkiem sporym jeszcze zapasem tutaj dotarłam. Jeszcze trzy minuty prawie mam. Dobra. I się udało, więc nie było źle, naprawdę. Okej.
What a lovely tune.
Okay. Udało się przejść posiadłość Croftów w szesnaście minut i siedemnaście sekund, czyli chyba mieliśmy na to coś około osiemnastu minut, tak mi się wydaje.
No, chyba coś ponad osiemnaście minut. Także czas nam się ładnie e, uzupełnił na lepszy. E, uzupełnił, zmienił na lepszy. Dużo lepszy, bo wcześniej było coś około pięćdziesiąt minut, ale to dlatego, że strasznie się rozwlekałam w czasie i błądziłam po labiryncie, szukając słoni. Także <laughs> teraz poszło zdecydowanie lepiej. Udało się ukończyć czasówkę, za którą nic nie dostałam, co jest bardzo smutne. E, ale okej, mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Zapraszam Was oczywiście do kolejnych prób czasowych i będziemy już teraz szli normalnie mm, według poziomów z gry, czyli zaczynamy po prostu grę od nowa, tylko na czas. Także mam nadzieję, że będziecie śledzić te filmy. Trzymajcie się, do usłyszenia, no i cześć.